Witajcie! Czasami życie zsyła na nas sytuacje, które mają nas wzmocnić. Dotyczy to nie tylko ludzi, ale także zwierząt. Ten zwierzak nigdy nie miał kontaktu ze światem zewnętrznym. Był rozpieszczonym kotem domowym, zadowolonym ze spędzania dni na wygrzewaniu się na słońcu i przytulaniu do swoich państwa. Jednak los miał wobec niego inne plany. Pewnego popołudnia, gdy wszyscy zajmowali się swoimi sprawami, kot wygrzewał się na słońcu na balkonie. Z drzemki wyrwał go nagły hałas, a ściany zadrżały. Okazało się, że doszło do niewielkiego trzęsienia ziemi. Zanim się zorientował, zwierzak wylądował na ziemi. Zszokowany i przestraszony próbował znaleźć drogę do domu. Ale świat na zewnątrz był wielki i nieznany, a kot wkrótce poczuł się zagubiony i samotny. Miauczał, wzywając pomocy, ale nikt nie nadchodził. Dni zamieniały się w tygodnie, a kot znalazł się w opłakanym stanie. Jego niegdyś gładka sierść była splątana i brudna, a łapki bolały go od wielokilometrowej wędrówki. Żołądek burczał mu z głodu, a w gardle zaschło z pragnienia. Jedyne, co mógł zrobić, to położyć się z nosem ukrytym w łapkach i żałośnie płakać. Właśnie wtedy, gdy cała nadzieja wydawała się stracona, pewna dobroduszna kobieta zauważyła bezdomnego kotka włóczącego się po jej podwórku. Zlitowała się nad biedakiem i przyniosła do swojego domu. Nakarmiła go, napoiła, a nawet zabrała do weterynarza, żeby go zbadał. Dni zmieniły się w tygodnie, a kot powoli zaczął odzyskiwać siły. Pomimo życzliwości swojej nowej pani pozostawał przygnębiony, co noc płakał za swoim dawnym życiem. Kobieta próbowała wszystkiego, żeby go rozweselić, ale nic nie działało. Aż pewnego dnia, przeglądając portale społecznościowe, natknęła się na wiadomość o zaginionym kocie. Na zdjęciu wyglądał dokładnie jak kot, którym się opiekowała. Jej serce podskoczyło z radości. Kobieta szybko skontaktowała się z właścicielem i kilka godzin później mężczyzna przybył do nowego domu swojego kota. Gdy tylko kot usłyszał ludzki głos, ożywił się. Jego oczy rozszerzyły się ze zdziwienia, a z trzewi wydobyło się głośne miałknięcie. Właściciel wziął go na ręce i mocno przytulił. To wszystko na dziś. A na was jakie sytuacje zesłał los? I jak sobie z nimi poradziliście? Piszcie w komentarzach, łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia wkrótce.